Ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, Od Litery do Wiary, Rzeczy Dobrze Pomyślane. Z prawdziwą radością informuję o nowej książce w naszym wydawnictwie. Jest to książka ojca Wojciecha Jędrzejewskiego Potęga otwartości. W grudniu dwa tysiące siedemnastego roku ojciec Wojciech Jędrzejewski, dominikanin, zgodził się na poprowadzenie w naszej parafii Winnicy rekolekcji. Ta książka to zapis tych rekolekcji, czterech konferencji. Spisaliśmy je, nadaliśmy im bardziej literacką, taką do czytania formę. Autor przejrzał, wprowadził swoje poprawki i całość zatwierdził. Oprócz samej książki, tekstu tych wystąpień, książka zawiera dodatek w formie płyty D V D, a na płycie D V D znajdują się, znajduje się zapis wideo i zapis audio M P trzy wszystkich konferencji. Nie jest to produkcja studyjna, choć nasza kamera ma rozdzielczość H D, a dźwięk, co w tego typu produkcjach jest najważniejsze, został zapisany wprost ze wzmacniacza, czyli ma stosunkowo niezłą jakość. Jak to wygląda, możesz przekonać się, znajdując jedną z tych konferencji zapisaną na YouTube. Gorąco zachęcam do nabycia tej książki. Jej cena książki wraz z płytą to szesnaście złotych, a w przedsprzedaży odpowiednio taniej. Przygotowaliśmy także drugą wersję tej samej książki, wersję, która zawiera tylko teksty. I tę książkę oferujemy także w pakietach dwóch, dziesięciu i pięćdziesięciu egzemplarzy. Patrząc, jak robią to inni i robiąc zupełnie inaczej, oferujemy pakiet dwóch egzemplarzy w cenie za dwie książki tańszej niż jeden egzemplarz. Robimy to po to, by przekonywać, zachęcać, przekupywać do tego, by nasze książki rozdawać innym. To jest główna idea, jaka nam przyświeca, dostarczać książki do rozdawania. Stąd pakiety i stąd korzystna cena w pakietach. Im większy pakiet, tym niższa cena, a w przedsprzedaży ta cena jest jeszcze bardziej korzystna. Jakie są różnice między jednym a drugim wydaniem książki? To jest produkcja dwóch innych drukarni i inne cele nam przyświecały.
W przypadku tej książki naszym celem była taniość, co za tym idzie dostępność, a w przypadku tej książki, no może to jest za szumne słowo, ekskluzywizm, ale chcieliśmy, żeby ona była taka y, ciekawsza, lepiej y, wydana. Jakie są różnice? Okładka tej książki to papier kredowy, grubszy tylko niż środek, natomiast w przypadku tej książki jest to karton, czyli jest to bardziej książkowo, bardziej tak lepiej wydane. Dodatkowo nie widać tego w tym egzemplarzu, który jest pierwszym próbnym egzemplarzem. Ta okładka będzie powleczona w całości folią, taką błyszczącą, tak jak jest to zrobione w przypadku tej książki, wyprodukowanej zresztą przez tę samą drukarnię. Dodatkowo ta książka drukowana jest na takim papierze kremowym, takim spulchnionym, książkowym. Ja lubię, jak książki są wydawane w ten sposób. Proces technologiczny tej książki sprawił, że zastosowany jest tutaj papier kredowy. I oczywiście najważniejsza różnica to jest to, że to wydanie zawiera w sobie płytę D V D, co odpowiednio zaznaczamy na okładce. Tego zaznaczenia oczywiście nie ma tutaj. Od dzisiaj ta pozycja <clears throat> dostępna jest w naszej internetowej księgarni, na razie w przedsprzedaży, a kiedy ją zrealizujemy, wtedy już na stałe będzie pozycją, którą można w każdej chwili nabyć w naszej księgarni. Gorąco zachęcam, zapraszam. Jednocześnie proszę o przekazywanie tej wiadomości innym, udostępnianie na Facebooku, w innych mediach społecznościowych, przekazywanie wiadomości wszystkim, którzy mogą być zainteresowani. Nasza nowa książka ojca Wojciecha Jędrzejewskiego, dominikanina z łódzkiego Dominikańskiego Ośrodka Kaznodziejskiego. Zapraszam, zachęcam.